Cześć, tu Piotr Gonet, Akademia Łuku. W dzisiejszym odcinku opowiem Wam o tym, jak dobrać sobie siłę łuku. Dla początkujących łuczników, którzy nie mają specjalnie możliwości skontaktowania się z kimś lub spróbowania łuków, to jest bardzo poważny i trudny problem. Zwykle zgadywanka nie wychodzi nam na dobre w podejmowaniu decyzji o kupnie łuku o złej sile. Jak to zrobić, żeby sobie pomóc to troszeczkę poukładać? Przede wszystkim pamiętajcie, że do nauki najważniejsze jest to, żeby łuk nie był zbyt mocny. Ze względu na to, że dopiero uczycie się strzelać, wasz układ mięśniowo-kostny nie jest przyzwyczajony do tych obciążeń. Nie wiecie, jak to dobrze zrobić, więc jeżeli kupicie zbyt mocny łuk, będziecie męczyć się strasznie i nie będziecie w stanie sobie z tym w ogóle poradzić. I być może możecie nawet stracić rok, dwa strzelania, zanim się zdecydujecie na jakiś inny łuk. No i wtedy będziecie mieli bardzo dużo złych nawyków wyszkolonych i w zasadzie będziecie musieli uczyć się od nowa. Z doświadczenia takiego nauczycielskiego i trenerskiego wiem, że do nauki najlepszym łukiem jest taki łuk dwadzieścia funtów dla mężczyzn, piętnaście funtów dla kobiet, po to tylko, żeby poczuć siłę. Oczywiście z czasem ten łuk może być silniejszy, ale odradzam Wam kupno zbyt silnych łuków. Tak przeciętnie w populacji łuczniczej można powiedzieć, że kobiety strzelają z łuków od piętnastu do czterdziestu funtów czasami, ale to jest rzadkość, to są już mocne łuki. Zwykle to jest przedział piętnaście trzydzieści funtów. Wśród mężczyzn ta różnica jest większa, strzelają zwykle od dwudziestu funtów do czterdziestu pięciu, czasami pięćdziesięciu i to jest taka większość zdecydowana populacji łuczników. Czasami są ludzie, którzy strzelają z mocniejszych łuków. W zależności od potrzeb, które masz lub jakby wyobrażenia o sobie, kim jesteś, no to ta decyzja też może być inna. Jeśli chcesz strzelać bardzo dalekie dystanse, oczywiście potrzebujesz energii, żeby donieść tą strzałę. Jeżeli, jeżeli natomiast tylko strzelasz rekreacyjnie albo na zawodach na przykład myśliwskich, gdzie są małe odległości zwykle, takie do trzydziestu metrów są trafienia najbardziej punktowane, wcale nie potrzebujesz ogromnej siły łuku. Tylko będziesz się męczyć i może to być nawet niezdrowe. Przy dużych obciążeniach na układzie może to być niefajne. Ja osobiście strzelam już długo, ale wcale nie strzelam z mocnego łuku. Strzelam z takiego łuku w zasadzie dla mężczyzn w, w średnim zasięgu, z czterdziestofuntowego łuku. Natomiast co to oznacza? Że łuk jest czterdziestofuntowy. No, gdzieś kiedyś przyjęto standard oznaczenia łuku, tak żeby można było porównać siłę dwóch różnych łuków. Pech chciał, że zrobili to Anglosasi, więc wszystkie miary i wagi w łucznictwie do teraz używane są angielskie. Czyli operujemy tutaj w funtach i operujemy tutaj w calach. Centymetry, kilogramy są raczej nieużywane. Czasami polscy producenci dla ułatwienia opisują też łuki w kilogramach. Natomiast to nie jest spotykane szeroko na świecie. I Ten standard jest bardzo prosty. Każdy łuk na świecie mierzony jest na tej samej długości naciągu, czyli naciągany jest tak samo daleko i standardem przyjętym jest to dwadzieścia osiem cali. Patrząc na nasze metryczne wymiary, będzie to siedemdziesiąt jeden centymetrów. Można sobie zobaczyć akurat na przykładzie mojego łuku. To jest piękny łuk zrobiony przez świetnego polskiego producenta Łukasza Nawalnego. I można sobie zobaczyć taki napis: czterdzieści L B dwadzieścia osiem apostrof. czterdzieści L B to jest czterdzieści funtów, L B to jest symbol funta, nazwa funta. dwadzieścia osiem i dwie kreseczki, no to to jest dwadzieścia osiem właśnie cali. Czyli Łukasz zmierzył ten łuk na, na dwudziestu ośmiu calach i wyszło, że ma czterdzieści funtów. I taki łuk o tej sile mam. To jest dość potrzebna informacja później do doboru strzał i do, do tego, żeby sobie odpowiednio cały ten ekwipunek połączyć. Więc wiemy już, że ten łuk powiedzmy ma czterdzieści funtów na dwudziestu ośmiu calach. Ale to nic nie mówi o tym, ile energii tak naprawdę kosztuje Ciebie czy mnie naciągnięcie tego łuku. Ze względu na budowę ciała być może naciągamy łuk wcale nie na dwadzieścia osiem cali. Możemy naciągać go mniej lub dalej. I to trzeba wziąć pod uwagę w doborze później strzału. To znaczy możecie być niskim człowiekiem, tak, i naciągać łuk krótko i, i przez to powinniście kupić sobie nominalnie mocniejszy łuk, bo jeżeli na przykład ciągniecie łuk na mniej niż dwadzieścia osiem cali, no to mniej energii z niego wykorzystujecie, a sił możecie mieć całkiem dużo. Znam osoby, szczególnie takiej niskiej, krępej budowy, bardzo silne, które strzelają z łuków, które mają po pięćdziesiąt pięć sześćdziesiąt funtów, ale fizycznie wykorzystują powiedzmy czterdzieści parę z tych funtów ze względu na to, że na przykład naciągają dwa trzy cale mniej niż te dwadzieścia osiem, na których łuk jest opisany. Więc znów, najfajniej byłoby, gdybyście mogli spróbować sobie naciągnąć jakiś łuk, czyli jakikolwiek nawet łuk, który byście mogli sobie naciągnąć o znanej Wam sile, już Wam wiele wyjaśni, czyli jakikolwiek spotkany przez Was łucznik, który da Wam łuk do ręki, już będziecie wiedzieć, że łuk jest bardzo słaby i w zasadzie no, nie macie takiego przyjemnego poczucia, że coś trzeba naciągnąć, albo jest zbyt mocny i zupełnie nie dajecie sobie z nim rady. Więc jest to taki fajny sposób, że już na jednym łuku możecie mniej więcej sobie opracować to, czy ten łuk będzie dla Was dobry, czy nie będzie, czy jest za mocny, czy za słaby. Należy też pamiętać o sytuacji odwrotnej, że jeżeli ktoś jest bardzo wysoki i naciąga łuk bardzo daleko, to taki łuk trzydziestofuntowy w rękach dwumetrowej osoby może nagle mieć trzydzieści osiem funtów, trzydzieści sześć albo i więcej, bo jeżeli naciągniemy ten łuk wystarczająco daleko, no ta siła tam rośnie aż do punktu, kiedy ten łuk się złamie. Więc to też trzeba wziąć pod uwagę, że nie jest tak, że jeżeli dwie osoby wyglądają zupełnie różnie i mają ten sam łuk, to będą strzelać z taką samą siłą. No niestety nie. Będzie to zupełnie inna siła i często jest tak, że dwie osoby powinny mieć inne strzały do tego samego łuku, po prostu bo jedne strzały pasują do jednej osoby, drugie do drugiej, obydwie pasują za to, natomiast do tego samego łuku. Jeśli udałoby Wam się dostać do ręki łuk jakikolwiek, możecie spróbować sobie zrobić na nim testy wytrzymałościowe i zobaczyć, czy ta siła jest dla Was odpowiednia. Oczywiście będzie to trudne ze względu na to, że na początku nie znacie techniki łuczniczej, ale pamiętajcie tylko jedno. Macie łuk naciągnąć daleko, tak żeby palce doszły z cięciwą do kącika ust.
Plecy muszą być złączone, czyli łopatki muszą być złączone, tak jakbyście się przeciągali i to mniej więcej będzie wasza, wasza siła łuku. Musicie stać całkiem bokiem do celu, ręce nie mogą być złożone do przodu, musicie się ładnie rozciągnąć, tak że jakbyście strzelili, to wasze ręce są na boki zupełnie, a łopatki są złączone. Jeżeli macie taki łuk do dyspozycji, no to spróbujcie sobie go naciągnąć i zobaczcie, ile razy jesteście w stanie naciągnąć i jak długo przytrzymać. Jest taki bardzo prosty test yy, zwany siedem razy siedem, czyli naciągamy łuk siedem razy na siedem sekund z krótką przerwą. Czyli naciągamy, liczymy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Opuszczamy, znowu naciągamy i liczymy siedem. Jeżeli przy ostatnim powtórzeniu nie trzęsie Wam się cały układ, nie, nie męczycie się i nie terepiecie, no to znaczy, że łuk jest na pewno nie za mocny. A to już jest dobra informacja dla Was, żeby sobie kupić łuk. Jeżeli natomiast po siedmiu razach czujecie, że to zupełnie było bez wysiłku i w zasadzie to było trzymanie jak jakiegoś takiego leciutkiego, jakiejś leciutkiej gumki naciągniętej, a wcale nie łuku, to znaczy, że na pewno powinniście kupić mocniejszy łuk. Oczywiście te informacje są dość orientacyjne dla Was, ale od czegoś trzeba zacząć, prawda? Więc jeśli nie macie w okolicy nikogo, z kim możecie się skontaktować, a myślę, że macie, bo w Polsce dużo ludzi już strzela z tych łuków tradycyjnych i w ogóle z łuków, wystarczy ich poszukać. Jeżeli macie taki, taką możliwość, zróbcie to, bo to naprawdę wiele Wam wyjaśni rzeczy, których nie jesteście w stanie tutaj przyswoić po prostu z ekranu, mimo moich usilnych prób. Więc, więc spróbujcie sobie wybrać łuk. Jak już wybierzecie sobie łuk i, i będziecie wiedzieli, jaka jest siła, no to już będziecie mogli coś pomyśleć o jakimś zakupie, prawda? I posiadając własny sprzęt, możecie kontynuować Akademię Łuku na odległość ze mną. Także dziękuję za oglądanie tego odcinka. Pamiętajcie, że możecie wesprzeć mnie na Patronite, gdybyście chcieli. Doceniam wszystkim, którzy do teraz to zrobili. Serdecznie dziękuję. Świetny odzew. Fajnie, że, że widzicie, że jest taka potrzeba i że no, zaufaliście mi na tyle, że to, że to się dzieje. Także postaram się jak, jak najlepiej to wszystko wyjaśniać w, w kolejnych odcinkach. No a tym razem e, dzięki i do zobaczenia.